Dzień dobry, a dzisiaj Pilates. Cóż, złożmy sobie wszystkie dziewczyny nawzajem wspaniałego dnia i nie tylko, wszystkich naszych dalszych dni, pięknej pogody, szczęścia, uśmiechu nieustającego i każda wie co jeszcze, ale to już nie będziemy się rozdrabniać, <laughs> bo jest tych życzeń na pewno bardzo dużo. Ile nas jest, tyle życzeń. No i fajnie. <laughs> Do przodu. A teraz, jak zwykle, powolna, powolna, bardzo powolna rozgrzewka. Raz, powolutku, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Oddech i druga strona dla zmylenia przeciwnika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I teraz delikatnie barkami do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I teraz szybciej biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz. Krążymy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Barki, krążenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu, jak było najpierw do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Fajnie. No, rozluźnieni jesteśmy. I teraz powoli, powoli do dołu, do dołu. Pochylamy się, ręce bezwładne. Ruch oczywiście wychodzi z biodra. Powoli, ile kto może. Kręgosłup staramy się mieć prosty. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy moment, oddech i wydech. I z wydechem na pewno uda nam się jeszcze troszeczkę kawałek rozciągnąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech. I do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tego momentu, jak poczujemy tutaj napięcie na naszej tylnej taśmie od mniej więcej pięt do pośladków. Oddech. Damy radę jeszcze. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Fajnie. I teraz powolutku, powolutku rozciągamy się do góry, rozciągamy się, rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. Jesteśmy w pionie. Fajnie. I teraz Lekki rozkrok i możemy się w ten sposób jeszcze boczne mięśnie żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stajemy, prawda, po wstępnym rozciągnięciu. Na pewno jest łatwo w tej chwili to wykonać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz przeciwległa noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opieramy się o kolana, wstajemy. Dwa zasłużone oddechy. Kilka pajacyków jeszcze, tak, na rozciągnięcie kręgosłupa. Hop. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy się mocno. I cztery. Oj. Jedna strona, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągnięci jesteśmy po prostu fantastycznie. W związku z tym schodzimy do parteru, konkretnie na czworaka. Podpieramy się, tak, sprawdzamy oczywiście jak zwykle, czy nasze kolana są pod biodrami i kąt prosty mniej więcej zachowany, a nasze nadgarstki pod barkami, tak. I teraz w tej pozycji lekko uchylamy nóg, nogi, tak, i ops, i ops, tak, i z powrotem. I hops, i hops, i z powrotem, tak? Tak, po pięć razy na razie. Jedna noga, pięć razy druga. Uwaga. Boczek, tak? I op. I z powrotem. Boczek, okrąg i z powrotem. I jeszcze raz. Boczek, okrąg i z powrotem. I ostatni raz na tą nogę. Boczek, hop i z powrotem. Dwa oddechy. Tak. Teraz ta noga, tak? Boczek, hop i z powrotem. I jeszcze raz. Boczek, hop i z powrotem. Dwa, boczek, hop i z powrotem. Trzy, boczek, hop, cztery i ostatni raz. Boczek, hop i z powrotem. Rozluźniamy się leciutko, krącąc, wirując, powiedzmy sobie, biodrami w jedną stronę. Raz, dwa, trzy razy, trzy w jedną stronę. Krótki oddech i trzy razy w drugą stronę. Raz, dwa, Trzy. Tak, nabraliśmy, że tak powiem, trochę więcej mocy. Wracamy do ćwiczenia, czyli boczek, hop. Raz, pięć razy. Boczek, hop. Z powrotem, boczek, hop. Trzy, hop, boczek. Cztery. I jeszcze raz, boczek, hop. I z powrotem. Jeden oddech, <laughs> bo przed nami jeszcze druga noga. Boczek, hop. Z powrotem. Raz, boczek, hop. Dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy się. Krążymy sobie biodrami w jedną stronę. Zataczamy sobie troszeczkę większe koła. Trzy, cztery, pięć. Oddech i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnia seria tego ćwiczenia. Sprawdzamy, czy jesteśmy ustawieni jak trzeba. Prawdopodobnie jesteśmy. I boczek, hop, raz, szybciej trochę. Boczek, hop, tak, boczek, hop, cztery i pięć. Ła. Rozgrzejemy się, na pewno. <laughs> Druga noga, uwaga, boczek, hop, z powrotem. Boczek, hop, dwa, boczek, hop, trzy, boczek, hop, cztery i ostatni raz, boczek, hop i z powrotem. I teraz się spokojnie rozluźniamy. Kładziemy sobie się na płask, tak, twarzą do maty, leżymy. I takie podnoszenie, ale tylko troszeczkę. Hops, na rozciągnięcie kręgosłupa. Raz, dwa, tak. Nie wyprostowujemy oczywiście całych rąk w łokciach, tylko trochę. Raz, dwa, raz, dwa. Pięć razy. Raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. Rozluźniamy się. Podciągamy sobie kolana do góry.
Ustawiamy się w takim, takim znowu w, okry-, w, w takim na położeniu na czworaka i tak zwane damskie pompki. Wiecie, jak to wygląda, nie? <laughs> Czyli nie jak mężczyźni tak, o nie, nie, nie. My jesteśmy dostojne damy i po prostu tylko tak robimy sobie. Raz. I też nie do końca. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Przerwa. Dwa oddechy. Jeden okręg biodrami, drugi. Rozluźniamy się. Jeszcze pięć. Uwaga. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Rozluźnienie. Musimy sobie wzmocnić troszeczkę mięśnie piersiowe, bo to jest ważne w starszym wieku. Tym bardziej, że biust, że tak powiem, jest obfitszy. <laughs> I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I przechodzimy do pozycji dziecko, tak? Czyli sprawdzamy, czy palce stóp mają kontakt ze sobą, a my kładziemy sobie głowę na matę, kładziemy się między nasze kolana, siedzimy sobie na piętach, ręce do tyłu, wnętrzem dłoni do góry, naciągamy leciutko ręce do tyłu, bujamy się, jedna strona, druga. Spokojnie sobie oddychamy. Należy nam się. Tak. Siedzimy sobie teraz prosto. Kładziemy się z powrotem. Tak. Ręce w bok, tak. Zmieszczę się, zmieszczę się. <laughs> Dobra. Ops. I lekko się podnosimy i krążymy ramionami, tak? Pięć w jedną stronę, pięć w drugą. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech, tak. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Oddech. I jeszcze raz. Ręce w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek. Rozluźniamy mięśnie. Przechodzimy do stania na czworakach.
Porozciągajmy się jeszcze w tej pozycji, tak? To ćwiczenie, tak? Po pięć razy z każdej strony, tak? Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, sześć. Przesadziłam. <laughs> Alzheimer, rozumiecie? Każdego kiedyś dopadnie. Uwaga, druga strona. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tym razem nie zapomniałam. Piątka, tak. Wracamy do pierwszej ręki i, i, i nogi. Uwaga. Aha, nie zapadamy się na barkach przy tym ćwiczeniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy. Krótki oddech. Druga noga i ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się chwilę. No, dzisiaj pilates, to będzie się spocimy troszeczkę, ale nie szkodzi. I uwaga, ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, wspaniale. No i teraz, kochani moi, możemy się nareszcie położyć. Najpierw rozciągnijmy się. Ręce, nogi. Tak. I jedna noga leży, a drugą wyprostowujemy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolejna mięśnie ud. Uwaga, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę. Dwa oddechy. Drugi i pierwsza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy druga. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Dwa oddechy. Jeden oddech i drugi oddech. I ostatnia seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę. I teraz ta. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I opuszczamy. I rozluźniamy się w jedną stronę. Rozluźniamy się w drugą.
No i coś na mięśnie brzucha, a właściwie dolnych partii brzucha, tak? Podwijamy sobie nogi w ten sposób. Napinamy lekko mięśnie podbrzusza, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Jedną stronę w drugą. A teraz sobie pomasujmy kręgosłup. Najpierw krążeniami w ten sposób, a potem wzdłuż kręgosłupa, tak? Najpierw zataczamy kółeczka nogami naszymi podwiniętymi. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy teraz nogi na matę. I teraz przystępujemy do masażu <laughs> wzdłużnego kręgosłupa, który też bardzo fantastyczny, jest bardzo dobry, bardzo dobry, bo ożywia po prostu wszystkie tutaj części nasze na plecach. Nie będę wymieniała, bo jest ich dużo. <laughs> Kołyszemy się po prostu w tył i w przód, dbając o tym, żeby była mniej więcej odległość między głową a kolanami taka sama, tak? Uwaga, zaczynamy. Hop, raz, dwa, pięć razy, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej. Rozluźniamy kręgosłup najpierw do tyłu, potem przytulamy się do kolan, tak. Oddech jeszcze raz. Rozciągamy się i oddech. Jeszcze raz seria pięciu kołysek. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Lekkie rozciąganie w jedną stronę. Przytulamy się do kolan i rozciągamy się. I jeszcze raz. A teraz ostatni raz, ale tym razem dziesięć kołysek, tak? Uwaga. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć, sześć, a siedem, <laughs> ops, osiem, dziewięć i dziesięć. No, jesteśmy wymasowani na plecach. Oj, mata i ćwiczenia to jest wspaniały masażysta, prawda? Kręgosłup jest nam bardzo za to wdzięczny. Chwileczkę odpoczywamy sobie, rozciągamy się. Ja się podciągnę troszeczkę na macie, bo się nie zmieszczę. Kawał kobiety ze mną, <laughs> ze mnie, nie będę się tu chwaliła, jestem wysoka. Oddychamy, nabieramy powietrza, wydychamy. Tak, a teraz przekładamy się leciutko na boczek. Tak, podpieramy się, tak. Jedna noga jest podgięta, żeby nam wystabilizowała pozycję, a i druga ręka, jedna ręka też, ale jedną tu się podpieramy, tak. I teraz robimy coś takiego. Skręcamy stopę tak, podwijamy, nie mamy tak z wdziękiem, tylko tak. I ta stopa leci do góry i z powrotem, tak? Taki ruch. Najpierw pięć razy, uwaga. Hops, jesteśmy i hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Rozluźniamy mięśnie łydek, łydki, bo to jest właśnie ćwiczenie głównie na, skierowane na mięśnie łydek. Uwaga. I jeszcze raz. Podwijamy stopę i lecimy. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy. Rozluźniamy się. I ostatni raz, uwaga, stopa, tak, i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy łydkę, rozmasowujemy ją <laughs> sobie leciutko. Dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, przekręcamy się na drugą stronę i ćwiczymy na to samo na drugą stronę, tak? Hop. Jesteśmy w pozycji i zaczynamy, tak? I raz, dwa, wyciągamy mocno nogę, trzy, cztery i pięć. Tak. Teraz chwileczkę się rozluźnimy. Mięśnie łydki lekko możemy sobie podmasować. Tak. Wracamy do ćwiczenia. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. I ostatni raz. Uwaga. Podwijamy stopy i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wspaniale. Jesteśmy rozluźnieni. Kładziemy się na macie. Tak. Kręg po kręgu podnosimy się do góry, tak. Trzy, cztery, pięć, nie za wysoko, tak. I krążymy sobie wyciągniętą nogą pięć razy do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę na matę, ale jeszcze bioder nie, tak? I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, dostawiamy stopę na macie i znowu kręg po kręgu powoli się umieszczamy na macie, lekko rozluźniamy mięśnie. Dwa spokojne oddechy i znowu kręg po kręgu lecimy do góry, lecimy, lecimy, lecimy. Noga i teraz na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dostawiamy no, no, nogę na matę i teraz druga noga, tak? Też na zewnątrz. Raz, kółeczka, dwa, trzy, cztery, pięć. Ustawiamy stopę na macie i kładziemy się. I dwa zasłużone oddechy. Tak. I znowu ostatni raz, kręg po kręgu. Podnosimy się.
I teraz stopa i noga wyprostowana. I teraz do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na matę. Druga, unosimy nogę i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Noga na matę i kładziemy się i się rozluźniamy. Tak. Leżymy wyprostowani. Dwa oddechy. Musimy po tych wszystkich ćwiczeniach leciutko wrócić do formy. O, przeciągnijmy się jeszcze, tak. I teraz leżymy płasko, tak? I podnosimy rękę i nogę, tak? I głowę jednocześnie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy, tak? Pierwsza para. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy. Oddech. Druga para. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Oddech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. I druga para. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Rozciągamy. Rozluźniamy mięśnie nóg, rąk. Spokojnie oddychamy, poruszamy palcami rąk, poruszamy palcami stóp. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Przenosimy ręce z powrotem wzdłuż ciała. Przekręcamy się leciutko na boczek, jedną ręką podpierając się, siadamy. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Chwilę wracamy do rzeczywistości. A jeszcze na zakończenie może kilka y, y, ćwiczeń wzmacniających mięśnie piersiowe, czyli wiadomo, ręce na amen, tu tak, tutaj y, y, ręce od łokcia do dłoni, żeby były równolegle mniej więcej do maty. Podhaczamy się pod brodę, <laughs> żeby ruch nie, nie szedł w górę, góra, dół, tak, barki opuszczone i zaczynamy. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się.
Zmieniamy sobie położenie nóg. Stopy odwrotnie, tak? I znowu podhaczamy się, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Troszeczkę szybciej, rozluźniamy się. Tak. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy się. Krążymy sobie dookoła. Raz, dwa, trzy, tak. I w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Siedzimy. Oddech jeden. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Jesteśmy wyprostowani. Ostatni raz wyciągamy ręce do góry i nabierając oddech skierowujemy palce mocno w górę i z wydechem opuszczamy dłonie i umieszczamy je na splocie słonecznym, tak, i dziękujemy sobie. I do jutra. Do widzenia.